Praca z kamerą.
Kamerą, kamerą.
Dobry.
What do you think about Turkish weather?
Alright, stop. Finish summer.
Lubisz klimaty deszczowe, czy...
Nie, raczej nie przepadam. Zwłaszcza w Turcji mogłoby być trochę więcej słoneczka.
No tak, ale chyba tak rozmawialiśmy, że taka wyjątkowa ulewa się zdarzyła, bo dawno takiej tu nie widzieli.
No tak, ja sam przy okazji jak byłem na obozach, trafiłem na taką pogodę może maksymalnie przez 3-4 dni, a tutaj jest prognozowana taka przez co najmniej tydzień, także...
Ale co, nie poddajemy się i mimo aury przygotowania trwają, nie?
Oczywiście, że tak, nie poddajemy się, jedziemy dalej.
New player.
Hello.
Hey there, how are you?
All good.
Good?
Yeah.
Don't speak with this guy.
Ciao, Bella.
How is our team manager? 0 to 10.
Top guy.
Top guy?
Top guy.
Or Top Gun with this mustache?
No, Top Gun and top guy.
Pogoda nie rozpieszcza nas dzisiaj, ale mimo wszystko rozumiem, że walczymy i podejmujemy próbę pójścia, podjechania na trening. Czy dopłynięcia w sumie.
Dopłynięcia. Jedziemy na trening. Mamy wyznaczony plac, gdzie będziemy mogli go wykonać, więc jedziemy zobaczyć, co się uda zrobić.
Jeżeli chcą chłopaki grać w Premier League, to taka właśnie będzie tam pogoda.
Panowie, płynęliście kiedyś amfibią?
Nogi do góry!
Ale kolejne doświadczenie.
Zawsze się Ej, taki samochód odratować później to ciężary, nie?
You don't remember this kind of weather in Turkey, yeah?
No, I didn't see this weather look like. I live here the 10 years, so I didn't see it look like that. So it's amazing.
So this is the weather like in Turkey?
Good weather, it's not cold, just raining. We enjoy.
But you remember this kind of weather in Turkey before?
First time I have this. First time. You see the roads just with water. But it's okay.
It's okay. Rain is not a problem. We must be ready in every condition, right?
Yeah, that's right.
Trenerzy mówili, że w Turcji ładna pogoda.
Właśnie nie wiem, co tu się dzieje. Kurczę, zamówiliśmy słoneczko, a jak ale sukces się rodzi w bólach.
No właśnie, czyli to w takich okolicznościach wykuwa się charakter. Chyba trener, trenując wcześniej tyle na Polonii, wie, że to są najlepsze warunki.
Myślę, że każdy już starszy człowiek powie, że to jest najlepsza pogoda do gry w piłkę. Jak za mało lata się grało na takim boisku, to było najlepsze.
Czyli wracamy do korzeni.
Żaden problem. Piękna, piękna pogoda angielska, można fajnie pojeździć na tyłku, więc pogoda na trening rewelacja.
I to jest pozytywne podejście.
Tak jest.
<laughs>
I go, I go. Easy play.
Widziałem, że dzisiaj byłeś wyjątkowo uskrzydlony.
Ładna pogoda, ciepło, dobre boiska, chce się pracować.
A pytanie, czy ostatnia twoja sytuacja prywatna, życiowa nie uskrzydliła dodatkowo?
Nie, to mnie raczej podłamało, że musiałem zostawić rodzinę w domu.
A, <laughs> okej. No ale jednak na przyszłość to będą skrzydła na pewno dodatkowe. Jak tam?
Nie, no na pewno.
Wszystko w porządku?
Wszystko w porządku. I z małą, i z żoną. I z drugą małą.
See you, first training in Polonia. How was it?
That was good, all good. Went all good. All good. Already trained 16 days, so I mean I'm ready.
Okay, so how you generally feel first days in Polonia team? Are the team good?
Perfect, perfect.
Yeah.
I don't feel that is my first day like yesterday, especially like I felt ready like in the team.
Pierwszy pojedynek o dziewczynę na obozie.
Nie biegał w treningu, ten ma siłę.
Dobra praca na pierwszym treningu, ponieważ jutro o godzinie 16 gramy 4 razy 30 minut z bardzo dobrym przeciwnikiem i o to nam chodziło. Tak? Pogoda już jest coraz lepsza, także na pewno będzie można zatrzymać, przekazać, powiedzieć, bo najważniejsze, żebyśmy, mówię, to co robimy, mamy rozumieć.
Daddy, jak tam nastawienie przed pierwszym live'em na Facebooku na naszym obozie? Jest stresik, czy bardziej ekscytacja i rozkręcicie to z Shuri?
No ja bliżej już raczej ekscytacji, <laughs> ale stresu nie ma wyjątkowo jakoś dużego. No co, no pogadamy, odpowiadamy na pytania i myślę, że będzie git, no nie?
No dobra, a tak poza śmieszkowaniem gdzieś dzisiaj drugi dzień tego obozu, ale po raz praktycznie tak pierwszy możecie faktycznie wejść na to boisko. Gdzieś tam myślisz, że to utrudnia nam taka sytuacja treningi, czy też gdzieś staracie się to przekuć, trenujecie, nie wiem, na siłowni, integrujecie się i ma to swoje też pozytywy?
Wiesz co, no wczoraj tak naprawdę to zrobiliśmy jednostki, no wiadomo, że nie było boiska, ale zrobiliśmy jedną jednostkę akurat na siłowni i jeżeli cały czas będziemy teraz mogli trenować, no to to jakoś super nie zmieniło i nie utrudniło nam tych przygotowań. Boisko jest dobre, pogoda teraz jest idealna, można powiedzieć, więc Jest dobrze.
Okej, a w jakim zdrowiu i formie jest najlepszy asystent poprzedniej rundy i MVP? Wybrany przez kibiców. Jak się czujesz z tym tytułem?
Forma jest na razie bezobjawowa.
<laughs> Bezobjawowa.
Ale jak się czuję, no fajne, fajne docenienie ale no chciałbym zrobić tą rundę drugą podobną, żeby znowu być MVP, a żeby to też przeszło na jakiś nasz sukces i to będzie najlepsze.
Jak się panu podoba na zgrupowaniu w Turcji?
Bardzo fajnie. O, intensywnie. Fajny content. Cieszę się, że jesteście tak otwarci na wsparcie we wspieraniu materiałów, czego efekty zobaczą nasi kibice. Właśnie jestem w trakcie montowania latania dzisiejszego przez naszych bramkarzy. Było na co popatrzeć.
Super.
No i co? Działamy dalej. Dzisiaj live'ik, więc kurde, z tego się trochę, może nie boję, ale jestem ciekawy. Ciekawy, co to będzie.
Emocje, adrenalina, jak przed meczem.
To jest to. Za to kochamy tą robotę.
Tutaj mamy trening indywidualny. Trener Grzegorz Wojdyga, proszę.
Zobaczycie, jak na lidze Oli będzie chodził. Luz.
I nasz rekonwalescent Oli. Oli, jak się czujesz tutaj z trenerem, proszę?
No bardzo dobra praca to jest z trenerem Grzegorzem.
Lekko pogadać po treningu.
Również pan Marcin bardzo się spisał, jeśli chodzi o regenerację mojej łydki.
Przepraszam trenerze, już nie przeszkadzam. Jest i trener Adrian.
Przejąłeś rolę. Zmiana obowiązków, Błażej masuje, a ty odpowiadasz za media?
Nawet nie mam piłek do zbierania, więc...
Haha.
Winio.
What you do? Come on.
Yo, yeah.
You have one job here.
<laughs> What up?
This is not your job.
Here is kapeć. Proszę, kogo z nami mamy? Wyczekiwany przez kibiców.
Nowego social media.